W niektórych przypadkach może zdarzyć się tak, że makijaż permanentny utrzymuje się krócej niż 1,5 roku czy 2 lata. Dlaczego tak się może dziać i jak uniknąć takich sytuacji? Porozmawiamy o tym w dzisiejszym filmiku. Cześć, jestem Agnieszka, pracuję w salonie makijażu permanentnego MODESTIC. Czasami po wykonaniu makijażu permanentnego może zdarzyć się tak, że pigmentu w ogóle nie widać lub jest on bardzo mało widoczny. Może się tak dziać z kilku powodów. Pierwszy powód to rodzaj skóry. Generalnie skóra sucha dużo łatwiej przyswaja pigment niż skóra tłusta. Także jeżeli wiesz, że Twoja skóra produkuje więcej sebum, możesz o tym poinformować naszą linergistkę. Może zdarzyć się tak, że po prostu Twoje brwi będą wymagać częstszej pigmentacji niż normalnie, żeby wyglądały ładnie i świeżo. Ale oczywiście nie jest to żadne przeciwwskazanie do wykonania makijażu permanentnego. Drugi powód to choroby, zmiany hormonalne czy problematyczna skóra. Jak zapewne wiesz, istnieje wiele przeciwwskazań, które uniemożliwiają wykonanie makijażu permanentnego. Jednak jeśli choroba jest uregulowana lekami i skonsultowana z lekarzem, to jak najbardziej możemy podjąć się zabiegu. Musisz być jednak świadoma, że przez przyjmowane leki czy zmiany hormonalne efekt Twojego makijażu permanentnego może utrzymywać się nieco krócej. Problematyczna, trądzikowa i porowata skóra również mogą być przyczyną krótszego utrzymania pigmentu. Absolutnie nie jest to przeciwwskazanie do wykonania zabiegu, ale nasza linergistka poinformuje Cię o tym, że pigment może się utrzymywać nieco krócej niż przy skórze normalnej. Trzeci powód to nieodpowiednia pielęgnacja. Tak jak opowiadałam we wcześniejszym filmiku, pielęgnacja po zabiegu pełni tutaj kluczową rolę. Także ważne jest, żeby nie moczyć brwi i nie drapać strupków, ponieważ mogą powstać nieestetyczne blizny. Ale jeżeli ograniczysz kontakt Twoich brwi z wodą, nie będziesz drapać strupków, to już 80% sukcesu do idealnie wygojonych brwi. Czwarty powód to praca na nieodpowiedniej głębokości. Początkująca linergistka może popełnić dwa błędy. Albo wprowadzi pigment zbyt płytko, albo zbyt głęboko. Jeśli wprowadzi pigment zbyt płytko, to zapewne Twój cały makijaż permanentny po prostu się złuszczy i nie będzie w ogóle widoczny. Z jednej strony jest to o tyle dobre, że będzie można go poprawić na korekcie. Jeżeli jednak wprowadzi pigment zbyt głęboko, to wtedy nie masz wykonanego makijażu permanentnego, tylko tatuaż brwi, co zapewne będzie skutkować laserowym usunięciem. Piąty powód to codzienna pielęgnacja. Jeżeli masz już dobrze wykonany i wygojony makijaż permanentny i chciałabyś, żeby został z Tobą jak najdłużej, pamiętaj o kilku ważnych kwestiach. Przede wszystkim unikaj peelingów chemicznych, mechanicznych oraz środków rozjaśniających skórę właśnie w okolicach wykonanego makijażu permanentnego. Również unikaj długotrwałego wpływu promieni słonecznych oraz promieniowania UV. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące makijażu permanentnego, to możesz je zadać w komentarzu pod filmikiem. A gdybyś chciała umówić się na darmową konsultację do naszego salonu, zapraszam Cię na stronę modestic.pl/konsultacja.